Jesteśmy w Media Hub, gdzie wszyscy dziennikarze przed spotkaniami i oficjalnymi treningami właśnie spotykają się tutaj, jak widzimy. Welcome, tutaj wolontariusze czekają i zawsze jak nie wiecie czegoś, to możecie spytać, oni pomogą. Przechodzimy teraz w kolejny sektor tego Media Hub. Po lewej stronie zobaczycie, jest kawa, bo jak ciężko pracujesz, to musisz również wypić kawę i zjeść dobrze, a tutaj jedzenie naprawdę jest dobre. Media Cafe, zapraszam Was serdecznie. I spotkaliśmy naszego rodaka. Zgłodniał, a Polak nienajedzony to Polak zły. Naprawdę można dobrze zjeść, można dobrze wypić, yy, tylko nie alkohol. Woda, woda niegazowana jest tutaj w lodówce. Jeśli ktoś jest fit, tak jak Giki, to może wypić sok ze świeżych owoców. Jeśli ktoś nie jest fit, to proszę zbliżenie, ciasto śliwkowe, tylko dwie, dwie, dwieście osiemdziesiąt kalorii.
Bez kwasu, panowie, bez kwasu. Na samo ciasto.
Jesteśmy w miejscu, gdzie nasi wysłannicy pracują po konferencjach i piszą dla Was teksty i tworzą wideo. Zapraszam. Panie Tomku, panie Tomku, który tekst tworzymy na Interia Sport?
Mam pana Łukasza. A przygotowujemy się właśnie do konferencji prasowej Michała Probierza i zapytamy, czego możemy spodziewać się w meczu z Austrią.
Ten zawodnik wczoraj był najlepszym graczem podczas meczu dziennikarze kontra P Z P N. On odebrał piłkę Sebastianowi Mili i po takim niesamowitym rajdzie zdobył gola. Także on myślę, że się musi zapytać Michała Probierza, czy jeszcze dowoła go do reprezentacji Polski.
Czego wy nie widzicie, widzą kamery. Stoimy właśnie na podejście, gdzie kamery są ustawione i pokazują na żywo konferencje przedmeczowe selekcjonerów i trenerów. Taki to jest właśnie widok. W szkole nie byłem pilnym uczniem i nigdy nie siedziałem w pierwszym rzędzie, ale dla Interii Sport robimy wyjątki i właśnie my tu jako wysłannicy Interii Sport siedzimy w pierwszym rzędzie, żeby zawsze być na bieżąco i pytać selekcjonera naszych zawodników, a później żebyście wy czytali najlepsze teksty, które możecie znaleźć na polskich portalach. Jesteśmy na miejscu, gdzie zazwyczaj siedzą selekcjonerzy i zawodnicy danej reprezentacji, która gra na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, a wy z drugiej strony widzicie, jak to wygląda. Nasi piłkarze grają w swojej bazie w Hanowerze w ping-ponga, a tutaj dziennikarze mają piłkarzyki. My jako Polacy czekamy na delegację jakiegoś kraju i jesteśmy gotowi zagrać dwa na dwa, a efekty pokażemy, jak złapiemy chętnego, bo Polacy nie grają za, za darmo, tylko o co zakładają się zawsze o pięć euro. Jako że nie było chętnego, gram bez przeciwnika. Polska-Austria jeden zero.